Kochani, dziś dajemy drugą szansę Lady Gadze. No więc ogólnie jeżeli chodzi o markę Haus Labs, nie jest ona... Nie należy ona do tych marek, które mnie za bardzo ekscytują. Na początku, zanim jeszcze nie było jej w polskiej Sephorze, jak pojawił się korektor z linii Triclone Skin Tech i concealer konkretnie tutaj, byłem trochę ciekaw tych produktów, postanowiłem, że sobie zamówię właśnie korektor, podkład i puder. Przetestowałem te produkty i powiem Wam, że tego hype'u na tą markę szczerze nie załapałem. Od tamtego czasu marka Haus Labs weszła do polskiej Sephory, niestety nie stacjonarnie. Ja nie wiem, czemu oni nie wprowadzili jej stacjonarnie, myślę, że wtedy byłoby dużo większe zainteresowanie tą marką. Na chwilę obecną można tą markę zamawiać tylko ze strony polskiej Sephory e, online. Tak, e, natomiast no właśnie od momentu, kiedy oni tą markę wprowadzili, dostałem paczkę z e, paroma produktami. Tak naprawdę znowu dostałem korektor i podkład, dostałem rozświetlacz i parę olejków i stwierdziłem, że pomimo, że za pierwszym razem ta marka mnie jakoś bardzo nie zachwyciła, to spróbujmy paru innych produktów i zobaczmy, czy może dziś moje zdanie się zmieni. No i dzisiaj przetestujemy też sobie ponownie podkład i korektor z racji na dwa fakty. Po pierwsze, poprzednie kolory, które sobie zamówiłem ze strony, notabene strona fatalnie podpowiedziała mi kolory, które powinienem sobie wybrać, bo tam był taki, wiecie, nie tyle, że samouczek, ale taka aplikacja pomagająca z dobraniem koloru na podstawie też innych produktów, które wam pasują. Poradziło to sobie fatalnie, kolory, które do mnie przyjechały, były dla mnie tak bardzo za jasne, że aż szkoda gadać. Mm, więc e, pomimo, że próbowałem tamte rzeczy dobrze przetestować, sam fakt tego, że kolor był tak bardzo nietrafiony, sprawiał, że nie byłem w stanie do nich się przekonać, może tak powiedzmy. Więc tym razem od Sephory dostałem kolory ciemniejsze od tamtych, które będą dla mnie za ciemne. Ale wolę w tą stronę, powiem Wam szczerze. Zdecydowanie bardziej wolę być za ciemny. Jakoś dobrze się czuję w za ciemnych produktach niż w za jasnych, albo przynajmniej lepiej. A, także tym razem będziemy sobie testować z podkładu odcień sto dziesięć Light Neutral i z korektora jedenaście Light Neutral. Żałuję trochę, żałuję trochę, że um, od czasu, kiedy kupiłem właśnie podkład i korektor, zdążyłem się już pozbyć poprzedników, więc nie mogę sobie zmieszać mojego idealnego odcienia, ale trudno. Um, także tak, na początku zrobimy sobie podkład, korektor, później rozświetlacz, bo jeszcze mam rozświetlacz i mam aż trzy kolory olejków do ust. To jest ich taka w miarę nowość. To jest produkt, który pojawił się przed różami w sztyfcie, więc te olejki są też w miarę nowe. No ale zacznijmy sobie najpierw od podkładu BioBlur, nie, Triclone Skin Tech Foundation. Nie wiem, czemu chciałem powiedzieć BioBlur. BioBlur to był ich puder. Pudru dzisiaj nie będziemy testować po raz drugi, dlatego że akurat z pudrem się w ogóle nie polubiłem. Ja, jako że puder był transparentny, to zacząłem go testować też z innymi kosmetykami, no bo to był jedyny kosmetyk, który, z którego tak naprawdę mogłem korzystać na co dzień.
Postawię sobie tutaj bliżej lusterko. A, no i puder przetestowałem akurat bardzo dobrze i puder był dla mnie rozczarowaniem, totalnie mi nie podpasował. Może by podpasował komuś, kto by miał cerę um, suchą albo normalną, ale przy mojej cerze tamten puder nie dawał rady. Natomiast ten podkład, no w buteleczce nie wygląda najgorzej, ale widziałem go na swatchu i wiem, że jest dość ciemno, ale zobaczymy, jak to będzie. Nie pamiętam też, czy on ciemnieje, um, więc <laughs> przekonamy się o tym za moment. Ostatnio bardzo lubię wykorzystywać pędzelki. No powiem Wam, że ten kolor w sumie troszkę będzie za ciemny. E, bardzo lubię ostatnio używać pędzelków. Nie wiem, co mi się stało, ale pod oczami jeszcze ewentualnie korzystam z tej mojej gąbki na sucho, ale na twarzy wszędzie indziej używam non-stop pędzelków. Gdzie nigdy nie sądziłem, że ten dzień nastanie. Myślałem, że będę zawsze gąbeczkowy. No i powiem Wam, że teraz w kolorze, który mi bardziej pasuje, to ten podkład wygląda dużo ładniej. Ja dzisiaj sobie zrobię też z Wami, no, a może to jest mój kolor? No zobaczcie. No, o włos, no tutaj jest troszkę ciemniej niż tutaj, ale to jest tak mała różnica, że będziemy w stanie chyba z tym żyć. Ładnie rozkłada się z pędzelkiem. Ja w ogóle też jestem trochę podekscytowany na przetestowanie tego podkładu i korektora po raz drugi, bo mało tego, że nie załapałem, znaczy inaczej. Po części zakładam, że winą, że nie załapałem hype'u tego produktu, bo akurat ten podkład ze wszystkich produktów Haus Labs jest tak bardzo zachwalany, że aż się zdziwiłem, że on mi tak bardzo nie podpasował. Może inaczej, nie tyle, że mi nie podpasował, tylko miałem takie nie łapię hype'u, zwykły podkład, nic ciekawego. Natomiast w tamtym okresie, i też korektor mi za bardzo nie podpasował, w tamtym okresie ja byłem troszkę przesuszony, miałem też troszkę gorszą dietę, moja skóra była w gorszym stanie. Jestem ciekawy, czy w chwili obecnej, dzisiaj, kiedy moja skóra jest już, no zobaczcie, czoło, nie? Bardzo ładna. Jestem ciekawy, czy dzisiaj te produkty na mojej lepszej skórze wywrą na mnie lepsze wrażenie. No i też z inną metodą aplikacji, w lepszym kolorze, z lepszym pudrem, ale na razie powiem Wam, że ten podkład wygląda ładniej niż pamiętam. No i aplikowany pędzlem, może to jest kwestia pędzlem, wygląda bardziej matowo niż pamiętam, bo tamten wydawało mi się, że był mocniej świetlisty, a ten jest taki satynowo-naturalny. No ale akurat to jest dość znany fakt, że metoda aplikacji jest w stanie wpłynąć na wykończenie. No i w sumie pędzelkiem mi się podoba bardzo. Dajcie znać, bo jestem ciekawy, czy wy kiedyś też przechodziliście przez takie diametryczne, di- diametralne zmiany w każdym razie, gdzie myśleliście o sobie, że wy nigdy nie będziecie takim typem człowieka, który mówi, myśli, robi coś konkretnego, tak jak dla takiego trywialnego przykładu używanie pędzelków kontra gąbeczek. Mogą być oczywiście jakieś głębsze przykłady, jak niebycie zainteresowanymi polityką nigdy i nagle interesowanie się tym tematem. Właśnie, czy przechodziliście przez jakieś takie zmiany w waszym życiu, gdzie sami z siebie zszokowaliście, że wy jednak jesteście tą osobą, o której myśleliście, że nigdy nie będziecie? I też jeżeli tak, moje pytanie jest, czy jesteście tym rozczarowani, czy może ta... O, budzik, dziesiąta rano jest dokładnie. E, czy może ta zmiana was um, zadowala? Jesteście z niej dumni. No więc w każdym razie, tak jak powiedziałem, budzik dokładnie dziesiąta rano. My dzisiaj sobie zrobimy test trwałości z dobrym pudrem. O osiemnastej się Wam pokażę po ośmiu godzinach. No i sobie zadecydujemy, czy um, te produkty, podkład i korektor ładnie się będą nosić. Mam wrażenie, że podkład może troszkę ściemniał jeszcze. Do mojego ciała moja twarz no jest trochę ciemniejsza, ale ze mnie też zeszło dość dużo samoopalacza, więc myślę, że ten podkład jeszcze w miarę będzie dla mnie do wykorzystywania, bo no wygląda całkiem przyjemnie i nie wiem, czy to kwestia skóry czy aplikacji, ale wygląda dużo ładniej niż go zapamiętałem. No to teraz korektor. Zobaczmy, czy tutaj też będzie zachwyt, bo um, ciężko Wam powiem, ciężko jest mnie przekonać do tego, żeby używać czegokolwiek innego niż Erborian, bo ten korektor z Erboriana to mnie zachwycił. Natomiast no zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Jestem ciekawy, czy ten korektor będzie ciemnieć. Na razie jest bardzo, bardzo gęsty i chyba nie będę go nigdzie na twarzy nakładać, bo w sumie krycie z podkładu Haus Labs dla mnie jest zadowalające i nie czuję potrzeby, żeby gdzieś jeszcze sobie dokładać korektor. Na razie wygląda dość gładko, krycie jest takie całkiem przyzwoite. Wciąż mi pod okiem trochę zasinienia przebija, ale myślę, że to krycie nie jest złe. W ogóle te produkty też są mega mocno naładowane pielęgnacją. Aczkolwiek będę zupełnie szczery, mało mnie pielęgnacja w kosmetykach obchodzi, jeżeli kosmetyki mi się nie sprawdzają.
Tak było przynajmniej przy pierwszym razie, kiedy testowałem te rzeczy. Dzisiaj wygląda to lepiej. Dzisiaj moja skóra pod okiem też jest mniej przesuszona, bo ja wtedy byłem taki, wiecie, wprowadzający chyba retinol albo na jakby w trakcie używania tretynoiny i moja skóra była mega, mega sucha, zwłaszcza pod okiem. Dzisiaj jest w o wiele lepszym stanie. No i efekt tego, co widzę teraz w połączeniu z lepszą skórą, no jest dość ładny, chociaż podkreśla trochę linię i to w taki sposób wprost po nałożeniu, czego bardzo nie lubię. Niektóre podkłady, korektory, przepraszam, robią coś takiego, że nie chcą się odpowiednio gładko wtopić pod skórą, pod okiem i robią lekkie linie. No i ten, ten korektor, mam wrażenie, że pod moim okiem, pomimo że jest lepiej niż było kiedyś, tutaj mam jakiś włosek, mam wrażenie, że wciąż nie jest idealnie, kiedy... Cholerny włosek. O, mam wrażenie, że wciąż nie jest idealnie i że mogłoby być lepiej. Um, dołożę sobie może jeszcze trochę, może palcem go rozpracuję, żeby palec zgarnął nadmiar produktu, nie wiem. Ale tak, mogłoby być lepiej. Podkład na razie wygląda na to, że być może go polubię. Korektor, pomimo że podejrzewam, że na nagraniu wygląda świetnie, to... O, z palcem jest lepiej. Z palcem ładniej się rozłożył. W każdym razie z bliska widzę małe niedociągnięcia, przynajmniej tak było z gąbką. Teraz z palcem jest lepiej, ale zobaczymy, czy on w ciągu dnia się będzie zbierać, bo jak mi korektor się zbiera od razu wprost po aplikacji, to przeważnie w ciągu dnia jest jeszcze gorzej, ale zobaczymy. Na razie się zapudrujmy. Użyję mojego ulubieńca od Eweliny Kosmetycznej Better Than Perfect. To jest ten puder pod oczy, który ja używam na całej twarzy, bo tak dobrze mi się sprawdza. Ja sobie tutaj ładnie naładuję puszek i żeby dać korektorowi najlepszą szansę na utrzymanie ładne, rozklepię go sobie tuż przed zasetowaniem i bez patrzenia do dołu nakładam puder. No i udało mi się go zapudrować tak, że nie ma żadnych załamań, więc jeżeli załamania wyjdą później, no to będzie już wina korektora, bo puder też jest dla mnie jednym z lepszych, jakie mam w mojej kolekcji. Także robię wszystko teraz, żeby korektorowi zapewnić najlepszy możliwy, najlepsze możliwe pole do popisu. O, może tak to określimy. Więc jak się nie popisze, to znaczy, że jest głupi. Podkład przyjmuje puder dość ładnie. Kurde, dlaczego ja nie nałożyłem różu na mokro? Przecież ja lubię o wiele bardziej na mokro róż niż na sucho. Ale dobra, mamy taki róż na mokro, który można nakładać też na suchą twarz. Także Nic się nie stało. Zapudrujmy się na razie już do końca. I nasz róż na mokro, ale na sucho to oczywiście jest Huda. Jak pamiętacie recenzję, to wiecie pewnie, że można go nakładać na twarz, nawet zapudrowaną. I on nie powinien zrobić za dużo problemów. Tylko że muszę być z nim bardziej oszczędny w tej wersji, bo on nakładany na twarz zapudrowaną jest mocniej napigmentowany. Także jest to zdecydowanie dość wyjątkowa formuła. Właśnie, tak patrzę na moją twarz i myślę, coś jest wciąż nie tak, coś jest wciąż nie tak. I myślę, o co mi chodzi, przecież nie zrobiłem jeszcze brwi. Ależ ze mnie głuptas. Na brwiach tak samo jak ostatnio, w poprzednim filmiku we wtorek mogliście oglądać, używam mojego pisaczka od A A i Amelki. Ja używam koloru zero dwa. Tylko i wyłącznie najbardziej się skupiam na końcówce. W sumie dzisiaj zrobię nawet je lżej niż wtedy. I dodamy sobie mój ukochany żel z Benefitu. Ok, niech będzie tyle. No i to, co nam zostaje do przetestowania, to rozświetlacz i produkty do ust. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, nie wiem, czy będzie dla mnie za ciemny, czy nie. On się nazywa Bio Radiant Gel Powder Highlighter. Kolor, który mam, to jest Peach Quartz. Opakowanko jest takie bardzo duże, holograficzne. W środku mamy osiem i pół grama produktu, czyli że dość sporo. No i sam kosmetyk ma takie bardzo fajne tłoczenie. Też patrząc prosto w opakowanie widzę, że to jest mega mocno drobinkowy produkt. Ale się tym nie przejmujemy i wjeżdżamy. Swatcha Wam w sumie najpierw pokażę. Swatch jest taki dość ciemny, więc właśnie dlatego mam nadzieję, że jak nabiorę sobie tutaj ten produkt, to że nie będzie dla mnie za ciemny. Jest... Właściwie na twarz wchodzi sama drobinka, taka dość ładnie zmielona drobinka. Dopiero w większej ilości ten, to, ten, ten policzek jest rozświetlony w taką bardziej taflą, ale wciąż mega drobinkową taflą. Okej, ciekawe. Korekt-, po-, kolor jest dość transparentny. Jak patrzę na wprost, to on mi się za bardzo nie odróżnia. Można powiedzieć, że w ogóle. Natomiast kiedy się obracam, to widzę takie szampańsko-brzoskwiniowe drobinki. Jest trochę tutaj tej peach quartz, tej, tej brzoskwiniowości, ale przede wszystkim jest to taki dość, no, szampański odcień. Powiem Wam, że bardzo ładnie wygląda. Jak lubicie drobinkowe rozświetlacze, spodziewałem się, że te produkty bio będą mocniej naturalne niż drobinkowe, takie gładsze, wiecie, o co chodzi. A tutaj no, to jest taki brokat wręcz aż rozsypany, ale jak lubicie drobinkowe rozświetlacze, to wygląda to dość ładnie, no i nie przyciemnia twarzy, więc jestem w sumie nawet zadowolony, ale no naprawdę wygląda to jak taki drobinkowy cień. A co jak złapię sobie palcem i sobie tak Tak, jest to taki toper drobinkowy, tak jak, nie wiem, cienie z Miyo drobinkowe, to właśnie tak to wygląda. Więc na powiece palcem nałożony wygląda, jakby miał dosłownie brokatowy cień, ale nie wygląda to źle. Na pewno nie jest to dla wszystkich, ale myślę, że będą osoby, które, którym się to spodoba. No i na koniec spróbujemy sobie olejki, dlatego że dużo produktów nowych nie testowaliśmy, to pokażę Wam wszystkie trzy odcienie na moich ustach. Po prostu będę wycierać, nakładać kolejny kolor, wycierać, nakładać kolejny kolor. Mam w każdym razie trzy. E, te takie ciemniejsze opakowanka, e, może, może zacznę wyciągać w sumie, bo powiem tak, mamy dwie różne formuły, takie mam wrażenie, pomimo że to wszystko jest... A nie, jestem debilem. Chciałem powiedzieć, pomimo że to wszystko jest ten sam produkt, to mamy dwa różne produkty, w sensie dwie różne formuły. Otóż nie, mamy tutaj do czynienia z lip oil i z lip glazem. Dobra, no to teraz to już wszystko rozumiem, bo ja na początku miałem takie, dlaczego ten produkt nazywa się dokładnie tak samo, skoro to są dwie różne formuły, dwa różne poziomy krycia, ale to ja jestem idiotą i nie przeczytałem na początku nazwy do końca. No więc, mamy do czynienia, tak jak powiedziałem, z P H D Hybrid Lip Glazem i z P H D Hybrid Lip Oil. Różnice widać też od razu w opakowaniu. I ja też patrzyłem na to opakowanie i myślę, czemu ten sam produkt ma dwa różne opakowania? Um, Lip Oil ma transparentne, błyszczące opakowanie, natomiast Lip Glaze jest w takim oszronionym, matowym, plastikowym pudełeczku. Aplikatorki w środku, z tego co wiem, są dokładnie tak, takie same. No i jeżeli chodzi o ten e, Lip Glaze, czyli że ten w matowym opakowaniu, on jest mocniej napigmentowany. Olejki z kolei są bardziej transparentne. No i Wam też od razu pokażę swatche. Jeżeli chodzi o lip glaze napigmentowane, mam odcień guava, a jeżeli chodzi o olejki bardziej transparentne, mam kolory takie jak Primary i Hue. Zaczniemy od wytarcia ust. No i spróbujmy sobie najpierw tego napigmentowanego buzi-, e, buziaczka, nudziaczka, który nazywa się Guava. To jest taki nudziak lekko różowawy. No i na moich ustach ciemnych wygląda dość transparentnie, więc im bardziej blade usta, tym bardziej z tego produktu będziecie widzieć kolor. Natomiast w wypadku ust takich jak moje, w ogóle fajny, taki dość wygodny aplikator. Jeżeli macie ciemne usta, to kolor guava na Was będzie wyglądać dość transparentnie. Bardzo przyjemna, taka nawilżająca w odczuciu formuła. Lekko takie gładkie pod ust, e, wiecie, jak tak robię? Takie dość gładkie, nie lepkie, nie ciągnące. Tak wygląda guava na moich ustach. Pójdziemy sobie teraz do e, koloru Primary z formuły olejków.
No i to już w ogóle jest mega transparentne. W odczuciu formuła jest praktycznie taka sama, może lekko bardziej olejkowa, ale powiedziałbym, że jak dla mnie, to poza tym, że ten produkt jest mocniej napigmentowany, to w sensie ten produkt jest mocniej napigmentowany, to jakby sama baza formuły jest bardzo podobna. Okej, wydaje mi się jeszcze, czy te usta ściemniały. Wejdę sobie chyba na stronę Sephory i zobaczę, czy te olejki P H D um, mają coś w związku z P H, z P H i czy może one razem, wiecie, po chwili na ustach z naszym P H się utleniają i robią ciemniejsze. Tak, na stronie napisane jest dostępny w kolorach wegańskich z optymalnym P H, które dopasowują się do koloru ust. Tę minę, którą przed chwilą zrobiłem, to e, kolory wegańskie. Oni używają przymiotników do słów, z którymi to się nie łączy. Kolor nie może być wegański. Produkt może być wegański. Kolor to kolor. I tak, ja sobie zdaję sprawę z tego, że można potraktować to jako taki skrót myślowy, że ten kolor jest stworzony w sposób, który jest wegański, bo kolor może być, w sensie pigment, może być wegański bądź nie. Pigment zapewnia kolor, więc rozumiecie, o co mi chodzi, że taka, taki skrót myślowy, ale dla mnie to po prostu brzmi głupio, po prostu. No ale dobra, dlatego tak mi się wydawało, że ten kolor nam się trochę na ustach utlenił. Spróbujmy sobie ten ciemniejszy, bo w sumie ten najciemniejszy jakoś najmocniej woła moje imię. Dlatego lubię ciemne kolory, bo mam ciemne usta i dopiero właśnie w ciemnych odcieniach moje e, usta się, wiecie, w sensie widać te ciemniejsze rzeczy na moich ustach, chociaż to tutaj też jest dość lekko. Chociaż nie, troszkę jest ciemniej. I o, pod kątem, gdzie moje usta są troszkę bardziej zaciemnione, to widzę lekko ten fioletowawy podton. Więc tak, te ciemniejsze rzeczy dają lepszy efekt na moich ustach. Troszkę lepiej jest je widać. No słuchajcie, bardzo przyjemnie nawilżające to jest w odczuciu. Nie zdziwię się sobie, jeżeli wrzucę któryś z kolorów sobie do plecaka, żeby um, nawilżały mi usta w trakcie dnia. Wiecie, do używania jako balsam. E, pomyślałem sobie jeszcze, skoro e, już tak naprawdę make-up jest zakończony, więcej nic robić nie mam zamiaru. Um, pomyślałem sobie, że zerknijmy na ceny tych produktów, bo ja to dostałem wszystko w paczce e, i nie mam pojęcia, ile to kosztuje w polskiej Sephorze, a być może jak zobaczę cenę, to sobie pomyślę, mmm, ta cena jest rozsądna, bądź pomyślę sobie przesada. Um, no więc tak, te rozświetlacze kosztują po dwieście piętnaście złotych. Powiedziałbym, że w miarę Ok, cena mogła być lepszy, ale mamy tutaj bardzo dużą pojemność i jest to ładny drobinkowy rozświetlacz, więc powiedziałbym, że ta cena jest do zaakceptowania. Podkład jest za dwieście dwadzieścia dziewięć złotych i na to, jak bardzo jest rozhypowany, to powiedziałbym, że jest do zaakceptowania ta cena. Korektor sto pięćdziesiąt pięć, okej. <laughs> Widzicie, jaka moja... Moja głowa jest już spaczona. Moja głowa jest już po prostu tak zepsuta kosmetykami luksusowymi, bo ja tak bardzo kocham je i uwielbiam, że w całym moim życiu chodzę, patrzę na przykład koszulka za sto złotych, myślę sobie, mm, koszulka za sto złotych to powinno kosztować pięćdziesiąt złotych. A przy kosmetykach jestem absolutnie nie racjonalny, nieobiektywny i myślę sobie sto pięćdziesiąt pięć złotych za korektor to jest dość dobra cena. Jeżeli będzie dobrze się nosić, a na razie wygląda ładnie po zapudrowaniu, to będę mógł się z tym zgodzić. Olejki są za sto piętnaście. Okej, nie jest źle, nie jest źle. Można kupić też jego miniaturkę za siedemdziesiąt pięć złotych. Miniaturek nigdy nie polecam, chyba że chcecie formułę sprawdzić. Dwie miniaturki w zestawie są za sto dziewiętnaście. To już jest bardziej opłacalne. No ceny są tak typowo sephorowe. Powiedziałbym, że to jest mniej więcej pułap Rare Beauty. Nie jest to Dior, nie jest super drogo, ale też tanio nie jest. Na razie rzeczy, y, wywierają na mnie pozytywne wrażenie, takie po, em, po dłuższym czasie i z lepszą skórą. E, no ale też trzeba wziąć pod uwagę, że na przykład jeżeli wiecie, że wasza skóra jest w jakimś gorszym momencie albo jest super sucha, no to, e, ten efekt może nie być dla was tak zadowalający dla mnie, tak jak dla mnie dzisiaj, bo dla mnie kilka miesięcy temu, kiedy miałem skórę w gorszym stanie, nie był. Na chwilę obecną podkład wygląda lekko, naturalnie, ładnie. Korektor dawał mi lekkie problemy z rozblendowaniem, ale ostatecznie się udało go dobrze rozblendować i po zapudrowaniu wygląda ładnie, ale lekko suchawo. Zobaczymy, czy będzie inaczej. Ten wygląda lepiej, więc nawet jeżeli on sobie da radę, ja wiem, że ja wciąż będę sięgać po ten, bo po prostu ten Erborian nadal mi się bardziej podoba. Rozświetlacz jest ok, całe szczęście mnie nie przyciemnił, nie przyciemnił. Jest drobinkowy bardzo, więc trzeba to lubić, ale też nie wydaje mi się, żebym po niego sięgał w przyszłości. Będę już tak okrutnie szczery. Myślę, że jest ładny, ale nie jest dla mnie. Może będę go ewentualnie próbować jako topper na inne rozświetlacze, ale mało tego, że ja jakoś bardzo nie lubię rozświetlaczy, to też jak już sięgam po jakieś, to sięgam raczej po coś bardziej takiego gładko-metalicznego niż drobinkowego. Olejki mają już, nie zachwycają mnie, jest masa. Ja nawet taki mam gdzieś chyba może go, olejek z Yorkaja? Nie wiem, gdzieś rzuciłem ten olejek z Yorkaja. E, moim zdaniem on daje bardzo podobny efekt, a będzie dużo tańszy, więc olejki są fajne, będę pewnie z nich korzystać, ale też mm, nie wiem, nie wiem, wiecie, jakby nawet same opakowania jakoś mnie też nie jarają. Jak już, wiecie, ja czasami mówię, że jak wam się bardzo podoba jakieś opakowanie i nie, nie przeszkadza wam, żeby wydać więcej pieniędzy na olejek, to powiedziałbym, że ten olejek tutaj kontra na przykład opakowanie takiego olejku z Gisou, Rozumiecie, o co mi chodzi? Jakby ja będę miał o wiele więcej frajdy z używania tego produktu z racji na to, że po prostu ładniej wygląda. Cenowo jest chyba troszkę droższy, ale wciąż powiedzmy, że to jest po prostu wysoka półka olejków do ust, wysoka półka produktów do ust. Um, więc nie rozwodźmy się o te piętnaście dwadzieścia złotych różnicy między nimi. Mam nadzieję, że nie więcej, być może więcej, ale mam nadzieję, że wiecie, o co, co próbuję powiedzieć, że jak już chcę zainwestować więcej w produkt do ust, to bym chciał, żeby on mi też dawał więcej niż coś, co wygląda prawie jakby było w drogerii. No bo tak naprawdę gdyby tutaj swoją drogą taki, takie opakowanie ma nawet A A. Nie, nie A A. Może A A też, ale na pewno Affect ma takie opakowanie, a jest dużo, dużo tańszy. Wiecie, o co mi chodzi? Mam nadzieję, że tak. A, <laughs> no nic. Na razie to tyle. Zobaczmy, jak ten make-up się będzie nosić. Um, no i, i tak, i wtedy sobie wszystko jeszcze raz podsumujemy. Jest osiemnasta trzynaście, więc myślę, że już mogę dograć Wam podsumowanie. No i mój make-up wygląda w następujący sposób. Pod kątem wyświecenia się jest całkiem ok. Mogłoby być, mogłoby być lepiej, ale nie jest tak najgorzej. Myślę, że to jest dość znośny wynik jak na mnie. Ja sobie może jeszcze złapię, mm, chciałem powiedzieć, złapię sobie gąbkę, którą nakładałem podkład, a zapominam, że cały czas jestem, nie używam gąbek, ale mam starą, suchą, więc sobie w miarę będę mógł ten podkład odcisnąć, w ten sposób będzie wyglądać lepiej. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że on jest lekko zebrany tutaj w brodzie, lekko zebrany tutaj w linii uśmiechu i bardzo delikatnie zważony naokoło nosa, ale ogólnie wygląda naprawdę bardzo przyzwoicie, a więc okej. Podoba mi się korektor pod okiem. Korektor pod okiem naprawdę bardzo ładnie się nosi po zapudrowaniu. Szkoda, że on nie ma takich tendencji do ładnego noszenia bez, noszenia bez pudrowania, bo ja ten Erborian mogę nie zapudrować i wiem, że on będzie wyglądać też dobrze. Ten koniecznie trzeba zapudrować, ale po zapudrowaniu naprawdę świetnie się nosi. No i rozświetlacz tutaj bez żadnych zmian. Jeżeli chodzi o olejek, to już dawno o nim zapomniałem, bo po, po zjedzeniu jedzenia, no to po prostu cały olejek się z moich ust zniknął. Natomiast jest dość przyjemny i nawilżający. Także ogólnie powiem, że nie jest źle. Nie mam za wielu rzeczy, do których mógłbym się przyczepić, ale powiem Wam, nie wiem czemu, coś mi w tej marce Lady Gagi nie leży. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że nie wiem czemu nie ufam Gadze za bardzo jako posiadaczce marki. Wydaje mi się to być nie do końca autyst-, aut-, autystyczne, autentyczne, zwłaszcza że produkty same w sobie dla mnie są bardzo generyczne, jeżeli wie-, wiecie, o co mi chodzi. Nie pasują totalnie do stylu i ekscentryczności, e, posiadaczki marki. Czy o co chodzi? Jakoś nie mogę cały czas się do tej marki po prostu przekonać, także nie pozwólmy mojemu sceptycznemu podejściu do Haus Labs Was może niepotrzebnie odstraszyć. Ocencie sobie sami w tym momencie po odciśnięciu sebum, jak wygląda moja twarz.
Ja uważam, że wygląda dość ładnie. Ja uważam, że wygląda dość ładnie, ale podejrzewam, że jakoś za często po te produkty, zwłaszcza po podkład i korektor, sięgać mimo wszystko nie będę, bo mam takie, które wolę bardziej, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Także może na tym zakończę ten film. Jeżeli lubicie Gagę, to myślę, że nie będziecie rozczarowani jej kosmetykami, bo są na dość dobrym poziomie. Ja ją lubię, ale nie wiem, jakoś nie jestem przekonany cały czas. Tak czy siak, to jest... Co to jest za w ogóle takie dziwne, dziwne. Produkty ładnie wyglądają, a ja marudzę. No, ważne, że wy też macie oczy i widzicie, jak to wygląda. Nie zawsze trzeba mnie słuchać, czasami można o- oczom zaufać, a tutaj dzisiaj nie dzieje się nic złego takiego, czego kamera nie wyłapuje, bo czasami jest tak, że nie wiem, ja na żywo widzę coś, co wiem, że kamera nie wyłapie. Dzisiaj tego nie ma. Dzisiaj to, co mniej więcej na ekranie widzicie, a ja naprawdę staram się, żeby na ekranie zawsze było jak najlepiej odwzorowany efekt produktów, jak tylko się da, to uważam, że dzisiaj jest tak, jak właśnie jest na żywo. Dobra. <laughs> Sami podejmiecie decyzję. Na dziś to tyle. Dziękuję Wam i mam nadzieję, że widzimy się w następnych odcinkach. Cześć.